Witam na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej szóstej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy Piast Gliwice Śląsk Wrocław. Do Państwa dyspozycji jest trener Piasta pan Aleksandar Vuković. Proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry. Panie trenerze, jak pan patrzy na ten Śląsk, bo no, wicelider remisuje z Puszczą, wiosną też tak powiedzmy punktuje cienko, to, to ta pozycja jest jakby na wyrost, czy, czy jak pan to widzi?
Dzień dobry. Na pewno e, troszeczkę można jakby to podpiąć pod ogólny obraz ligi, kiedy to e, wiele takich, można powiedzieć, nielogiczności się zdarza. Ja bym powiedział, że Śląsk w tych meczach tegorocznych niekiedy prezentował się o wiele, wiele lepiej niż powiedzmy w tej pierwszej rundzie, kiedy potrafił wygrywać swoje mecze z dużą regularnością. I zarówno w meczu właśnie z Puszczą, jak i w tych pozostałych meczach, chociażby z Pogonią, który bodajże przegrał. Z tych meczów, co, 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 co widziałem, jeszcze, jeszcze pamiętam e, e, chyba mecz też z Koroną, e, także sporo tych meczów takich, których Śląsk naprawdę prezentuje się jako drużyna z czubu tabeli, a punktuje, punktuje po prostu gorzej i to jest trochę takie, e, można powiedzieć, w przypadku wielu drużyn w tej, w tej lidze się dzieje.
Zabrał pan podczas tego, tej przerwy reprezentacyjnej tam na, na trzy dni drużynę, na zgrupowanie, to było potrzebne, żeby potrenować, pobyć razem, nie wiem, czy od strony piłkarskiej, czy od strony jakiejś bardziej mentalnej?
No, przede wszystkim piłkarskiej. Jakby mi e, niestety borykamy się z pewnymi problemami, jeżeli chodzi o, o, o e, warunki treningowe, więc e, pobyt w Wolce Chorzowskiej dał nam to, że mogliśmy w bardzo dobrych warunkach e, przepracować kilka jednostek treningowych, co na pewno od razu też zwiększa jakość zajęć i też myślę, że przyda się na, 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 na czas przyszły, kiedy też tutaj już, już te warunki wraz z poprawą pogody są coraz, coraz lepsze.
Wróci Ameyaw po kartkach, tak, do, do składu, ale pozostałe ktoś panu gdzieś tam wypada na ten jutrzejszy mecz?
No tak, niestety na pewno nie będzie Michała Chrapka, który się nabawił urazu i tutaj jakby jest kwestia kilka jeszcze dni, na pewno ciężko będzie, żeby był też na mecz środowy. To, to jest jakby taka najbardziej nowa. No też pod znakiem zapytania właśnie jest Majka miał po dzisiejszym treningu, ale to będziemy jutro wiedzieć więcej. <clears throat> Jak to, jak, jak to zawsze, nie odbywa się bez drobnych tam urazów czy problemów i to jest jakby wpisane w zawód, jakby szerokość kadry pozwoli na to, żeby wystawić kogoś innego, kto, kto powinien po prostu dać sobie radę.
W Warszawie wszedł na chwilę Gwilia pod koniec meczu, to tak było, żeby znów zobaczył, jak jest w Ekstraklasie, czy była potrzeba, czy on znów może wejść teraz?
No tak, bardziej potrzeba niż da, danie komukolwiek szansy, żeby zobaczył, jak to jest w Ekstraklasie. Jakby nie o to chodzi, po prostu w tej końcówce staraliśmy się coraz bardziej jakby ofensywne zmiany robić i e, praktycznie tutaj postanowiliśmy w samej końcówce zagrać jednym środkowym obrońcą na, na, na boisku w, na swojej pozycji, jako, jako, jako taki był Czerwo. E, Chucio grał tam z boku na, na lewej obronie, więc takie było spowodowane takim już ostatecznym też, ostateczną próbą odwrócenia tego meczu. No Wako trenuje, musi po prostu walczyć o swoją pozycję teraz w składzie, jakby tutaj jakby nikt, nikt, nikt nic nie dostaje przysłowiowo za darmo, tak.
Ja wiem, że to pewnie trudno jest ustawiać, co jest ważniejsze, czy liga, czy puchar, no ale to półfinał jednak tylko Pucharu Polski za tam w środę, za, za kilka dni, to pan tak mm, przygotowując skład i w ogóle taktykę i wszystkie rozwiązania na jutro, myśli też o tym pucharze, że, że, że może inaczej trzeba będzie tam zagrać innym składem, czy to kompletnie jeszcze nie?
Nie, bo uważam, że w ogóle nie kalkuluję, w, oczywiście pamiętam o tym, że mamy mecz pucharowy, ale tutaj patrzę to na tej zasadzie, że w lidze, w lidze walczymy o życie, a Pucharze Polski o, o dużą i historyczną przygodę czy, czy sukces. Także w, nie można lekceważyć ani jednego, ani drugiego. Na pewno nie walki o życie, tak, bo my musimy zdawać sobie sprawę, że w tych kolejek jest coraz mniej, trzeba punktować, niezależnie z kim po prostu gramy. My musimy punktować, żeby sobie zabezpieczyć w pierwszej kolejności ligowy byt.
Nie wiem, pewnie analizowaliście, oglądaliście ten mecz w Warszawie, w którym sytuacji Piast Stworzył trochę i mógł ten wynik zupełnie inaczej wyglądać, to pozostał jakiś niedosyt, żal, czy, czy, czy materiał co poprawić, chociaż nie wiem, czy, czy w takich sytuacjach jak się trafia, nie wiem, w słupek czy w poprzeczkę, to coś można poprawić.
W zasadzie na gorąco już ten mecz można było ocenić, z tego co pamiętam, jak na konferencji i w szatni też powiedziałem drużynie, że po prostu musimy być dalej konsekwentni, jakby w wielu meczach taka gra dałaby trzy punkty, bo nie, nie na co dzień się po prostu ma takiego pecha i nie na co dzień też pod bramką własną i jednocześnie pod bramką przeciwnika, po to jak straciliśmy te bramki, to też są nie tylko kwestie tych, nie tylko kwestia ofensywna naszych słupków czy poprzeczki, tylko że przeciwnik też po poprzeczce albo okienko, albo po rykoszecie, tak jak przy trzeciej bramce, gdzie piłka w ogóle nie zmierza w, nie zmierza w kierunku bramki, a, a jakby blokujący Pirka ją dotyka i ona, i ona, i ona właśnie zmienia, zmienia tor. Tego było naprawdę w tym meczu tak dużo, że, że w, przekroczyło to nawet to wszystko, co mieliśmy w tym sezonie, a mieliśmy tego sporo. Natomiast nie ma co się nad sobą użalać, po prostu od tej konsekwencji, ja cały czas mówię, będzie zależało, czy, czy, czy odwrócimy tą sytuację. Nie możemy poprzestać i nie możemy poprzestać walczyć. I jesteśmy bardzo, bardzo niezadowoleni z wyników. Ja pierwszy i z tego, jak, jak punktujemy. Natomiast nie jest tak, że jestem niezadowolony z każdego rozegranego spotkania i też tak było w Warszawie. I po prostu ten poziom gry powinien nam dać więcej punktów w nadchodzących meczach.
Patrząc na tą tabelę, na to, że macie niedużo punktów przewagi nad strefą spadkową, to pan w szatni obserwuje, nie wiem, złość, stres, czy, czy, czy jakieś inne uczucia, no bo może być nerwowo, tak?
No jest niezadowolenie na pewno i na pewno po meczu z Puszczą mieliśmy kilka dni bardzo dobrych nastrojów. Wiemy, co to znaczy wygrać mecz. Wygraliśmy go niedawno, więc od tamtego momentu przegraliśmy na trudnym terenie też znowu, więc obserwuję i też zdaję sobie, zdaję sobie sprawę, tak jak rok temu byliśmy czujni, że musimy tak samo być w tym momencie, kiedy nie z takiego dolu wychodziliśmy, a nasza sytuacja, bo to też sprawdzałem w porównaniu z zeszłoroczną, w tej chwili praktycznie się różni o dwa punkty, tak, dwa punkty mamy w tej chwili mniej niż mieliśmy rok temu, a potrafiliśmy w ostatnich dziewięciu meczach dojść do, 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 do piątego miejsca. Tam też pozycja w tabeli była bardzo podobna jak ta teraz, więc Jest kwestia po prostu nastawienia i, i konsekwencji, o której cały czas powtarzam, żebyśmy po prostu sobie, sobie w tej trudnej sytuacji pomogli tak, jak pomagaliśmy rok temu.
To się zapytam, w sobotę mecz, w niedzielę no pewnie będzie wolny dzień po, po meczu i jest też święto, w poniedziałek już będzie trening?
No, znaczy w naszym przypadku nie będzie dnia wolnego, bo i niedziela będzie dniem, kiedy się spotkamy w klubie. Z racji świąt to będzie popołudniowy trening, a nie poranny, także o tyle możemy sobie pozwolić, że gdzieś tam to śniadanie rodzinne, czy, czy wczesny obiad, ci co mogą spędzą z rodziną, natomiast nasze obowiązki są jasne. W niedzielę mamy trening wyrównawczy i regeneracyjny. Potem też zaplanowano mamy dalszą regenerację, gdzie chcemy, chcemy po prostu jak najlepiej się zregenerować na, na, na mecz środowy. I w poniedziałek też mamy trening. Normalnie, tak jak zazwyczaj dwa dni do meczu, a we wtorek wiadomo, jest mecz, mecz i wyjazd do, do, do Krakowa, także to już jest w naszych planach.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję i do zobaczenia jutro.
Dziękuję bardzo.